Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam.
Zejdziemy lewą stroną Alei Jerozolimskich. Pamiętajcie Państwo, lewą stroną. Za jakieś 5 minut zaczynamy.
Ponad tysiącletniego dorobku. Złączeni więzami wspólnoty z naszymi rodakami rozsianymi po świecie.
Odebrali nam wolność, chcieli nam odebrać godność, bo solidarność to jest to, co łączyło nas wtedy i to, co łączy nas dzisiaj.
Szanowni Państwo, oddajemy w tym miejscu, w miejscu, gdzie był Komitet Centralny, hołd ofiarom stanu wojennego. Chcemy z tego miejsca powiedzieć wszystkim tym, którzy byli represjonowani, pamiętamy, pokażmy te obce słowo na literę V.
Komuniści i złodzieje! Cała Polska z was się śmieje! Komuniści i złodzieje!
Witam wszystkie demokratki i demokratów tutaj w Warszawie i w całej Polsce. Przyjechałem z Gdańska, gdzie za chwilę również rozpocznie się manifestacja pod Neptunem. I tak jak kiedyś, Gdańsk, Warszawa, wspólna sprawa! Gdańsk, Warszawa, wspólna sprawa! Mam złą wiadomość dla Jarosława Kaczyńskiego. Strajk obywatelski w ramach szerokiej koalicji będzie trwał. To nie jest nasze ostatnie spotkanie.
Mijałam grupę ludzi, którzy krzyczeli: pokażmy im, że jesteśmy lepsi. I następnie krzyczeli: cała Polska z was się śmieje, komuniści, złodzieje. Prawda jest taka, oni i my wyglądają tak samo. Oni i my to ten sam naród, ci sami obywatele, te same obywatelki. W związku z tym, jeśli byśmy się śmiali, to śmialibyśmy się z samych siebie. I najwyższy czas naprawdę zrozumieć. Nie wolno się dać podzielić.
Ale przede wszystkim dzisiaj spotykamy się w symbolicznym dniu 13 grudnia. Dziś władza Prawo i Sprawiedliwość dopuszcza się manipulacji historią. Marginalizuje bohaterów Solidarności Lecha Wałęsę, Jacka Kuronia, a wystawia na piedestał tych, którzy 13 grudnia spali do południa.
Prawdziwa redakcja radia i telewizji w czasach PRL-u była w KC PZPR. Co myśmy mogli wtedy? Mieliśmy tylko swoje powielacze, mieliśmy naszą godność i mieliśmy wiarę w zwycięstwo i wygraliśmy!
Siedział człowiek w jaskini, jadał zimne i marzł, lecz nie umiał rozpalić w niej ognia. Nagle wpadł Prometeusz i przekazał mu dar, i się biedak nareszcie mógł ogrzać. I zrobiło się ciepło, w błogi więc zapadł sen, płomień żarzył się, zgasł, został mu refren ten. A ty dmuchaj, ty dmuchaj na żar, bo się wypali, bo się wypali. Taki żar to od bogów jest dar. Nie stać nas, byśmy go zmarnowali. Niech w tym żarze choć iskra rozdmuchać się da, żeby znów buchnął płomień, co magiczną moc ma. A ty dmuchaj, ty dmuchaj na żar. Taki żar to od bogów jest dar.
Otóż 13 grudnia, 35 lat temu, tak jak tysiące związkowców polskich, poszłam do największego zakładu swojego regionu, żeby współorganizować strajk. Doświadczeniem tych z nas, którzy wtedy strajkowali, były wojskowe pacyfikacje zakładów. Ówczesne dowództwo wyprowadziło wówczas z koszarów polskie wojsko przeciwko polskiemu społeczeństwu. Dlatego dziś, w rocznicę tamtych wydarzeń, domagamy się, aby w ustawie o obronie terytorialnej był zakaz użycia wojska przeciwko społeczeństwu.
Szanowni Państwo, szanowni Państwo, to ważny dzień i cieszę się, że Państwo krzyczycie Władek, Władek, aczkolwiek powinniśmy krzyczeć wolność, wolność. Wolność, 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 wolność!